Witam Was bardzo serdecznie po długiej przerwie w Alive in the Shelter. Jest to gra polskiej produkcji, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Teraz bez zbędnego gadania, zacznijmy nową grę. Bob, szybko, jak najszybciej podaj potrzebne rzeczy, nie zapomnij o Benie. Tak. Maska gazowa. Mapa. Konserwa. O, to się może przydać. To też. Y, woda. Ben. Radio, radio, radio bierz. Y, dobra, dobra, cofaj się. Cholera. Dobra, idź tam już. Ło. Dobra, udało nam się w miarę. Woda, konserwy, maska. E, dzięki tej mask masce będziemy mogli wychodzić poza e, nasze schronienie, by zdobyć różne tam potrzebne nam rzeczy. Narzędzia do naprawy. Karty, jako rozrywka, radiokomunikacja. No. I tutaj możemy im przydzielić, y, na, nie wiem do czego to służy. Nie mam pojęcia, ale wiem, że tutaj jest, że na wyprawę ta osoba idzie tutaj, żeby ją napić, a tutaj, żeby zjadła posiłek. Cisza za włazem. No dobra, no. A, jeszcze ta mapa. Spora mapa. No dobra. Jakoś czas leci. Pragnienie, głód. No jeszcze jeden dzień. Dobra, niech muszą coś zjeść w końcu, tak? Szczerze powiedziawszy, naprawdę mało zebrałem tego jedzenia. Obawiam się, że to można nam nie starczyć. No, nie mam dużo tego. Trzeba iść na wyprawę. Ty idziesz na wyprawę, a reszta zostaje. Czekaj. Jakieś pukanie? Co ja mam tu zrobić? Yy.
Co to? O, widzicie, nawet osiągnięcie mam. Slider. Zostaliśmy napadnięci. Ukradliś, ukradliśmy maskę. Mieliśmy siekierę, ale ta woda się rozlała i jedzenie zgniło. No jak może się woda rozlać? No, w kartonie siedzi i ma się rozlać, tak? Ale rozumiem, że jedzenie zgniło, chociaż to są konserwy, no. Narzędzia możemy naprawić. Słychać szmery. Pomoc. Lepiej zostańcie na miejscu. Jak się woda rozlała znowu? Masakra. Hmm. Jest to podróbka y, gry popularnej dość y, na peceta, a czy przynajmniej była popularna. Y, no, jak na Androida nawet dobrze wyszła. Nawet jest podróbka y, Hello Neighbor, czy jakoś tak się to się nazywa. Nie wiem, czy to jest oryginalna aplikacja stworzona, czy w sensie oryginalne studio, które stworzyło y, tą grę. Ale nie wydaje mi się. Bo na przykład G T A San Andreas czy Heroes trzy to są y, ten, to jest no, te same studio, co zrobiła przez ten, na peceta, co nie? Jak? Co? Jak on mógł umrzeć? Ty dobra, ty zjeźcie coś bez kitu, nie? Właściwie mi tu pozdychacie, kurde, będą jajca. Coś uderzyło w ziemię. Ostro, ty Bob mi zmarł. <laughs> No, jak? Czemu? Bez energii? Jak bez energii? Jak macie tu wszystko na, na żarcie, na picie jesteście, kurwa. Już mi to nie przesadzajcie. Bezpieczne to. No to wyrzuć, kurde, i zapierniczaj tam, a nie. Słuchać szmery. Maska jeszcze jest, najwyżej się naprawi. Dobra. No, wyrzuciłaś ty śmieci, czy co? Bo chyba automatycznie to wyrzuca. O cholera. Y. Ale co? Bez sens, bez sens. Bez sens.
Heh, Katrin zmarło. Ostro, co? No co no, jedna osoba jest i wywalone. Nie muszę utrzymywać ich trzech. A, bo to się otwiera i wtedy można śmieci wyrzucić. Dobra, chyba tak to działa. Uff, napadnięcie, ale siekierę mieliśmy. I on zachorował. Ech, kurde. No przegraliśmy to tak, no. Jak jest chory, to bardzo szybko mu idzie ten głód i w ogóle. O. Proszę dać sygnał świetlny. No nie możesz iść na zewnątrz, ale i tak się nie opłaca iść, bo maski nie ma, to wiesz. No ostro, jedzenie nie mamy. Jest przesrane. Nie, nie mogę. Albo jeszcze poczekam chwilę. Otrzymanie pomocy z dworu. O, no to ja rozumiem. Jeszcze apteczkę mam. O kurde. No o. To ładnie. I teraz się uzdrowi. O, plasterek, jedzenie. Ha. I mamy zdrowego chłopa. Jakieś pukanie, trzeba otworzyć drzwi. O, trzymanie mapy. Ale jak my już mamy mapę, więc nie dzięki, ale no, tak naprawdę to nic nie dostaliśmy. Znaczy no jedzenie dostaliśmy w sumie. Maska nam jest bardzo potrzebna. Coś musisz... Nie, jedzenie nie. Wypij coś. Coś uderzyło w ziemię.
Hmm. Cisza za włazem. No, w radiu też nic nie ma pewnie. Radio się zepsuło. Matko święta. Dobra, jeszcze jeden dzień. Dobra, to i to. Otworzymy. O. Znowu otrzymanie mapy, ale po co mi ta mapa jest? I pisze, że będę zachorował, skoro jest... nie jest chory. Dobra, otwórzmy to. No. No. No jest sygnał świetlny, no ciekawe skąd. Ciekawe z czego w ogóle. Jestem bardzo ciekawy.
Jakoś to jest tutaj. Ha. Maski im zawaliliśmy. Ha. Cioty. Tak to się robi. W sumie jedzenie zostawmy. Panie. Mamy tyle jedzenia i picia, że... Teraz wyjdziemy na podwórko, zobaczymy, co tam się dzieje. E, czemu nie ma? Kurde. Co? Ale jak on mi umarł? Jak przecież maska była, wszystko było. Bez sens, bez sens. Myślę, że tu skończymy. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia oceny i komentarza. Również proponuję obejrzeć mój ostatni odcinek The Fear Horror Game. Do zobaczenia.